Nad wodą spotykamy pana Macieja. Yy, jakbym mógł pan powiedzieć coś właśnie z kolegą Andrzejem.
Z kolegą Andrzejem, który jest z tyłu.
No i skąd jesteście i co tu robicie pierwszego stycznia?
Nie no, otwarcie sezonu. Pierwszy dzień z kijem nad wodą. Próbujemy złapać trochę powietrza, oddechu. Lepiej to spędzić po prostu nad wodą, jak w domu siedzieć. Ryby tutaj naj, najmniej istotne są tak naprawdę.
Tak jest, zabawa.
Zabawa, spotkanie z kolegą, ze znajomymi, jeżeli ta, takowi tu będą. No i to robi głównie pociąg do, do wędkarstwa.
A skąd jesteście?
Jesteśmy z Włocławka.
Włocławek.
Tak. Generalnie to nie nasze ryby tutaj są. Nie nasz... O, zawadziłem. Nie nasz ulubiony gatunek, ale,
A na co pan mówi? Można zobaczyć?
ale trzeba... Proszę?
Podpatrzeć, na co pan mówi?
Wobler.
Woblerek.
To jest wobler, jakiś tam kenarta. Po podejrzeniu, na co tu wędkarze łowią. Podpatrzyłem trochę na necie i myślę, że to tam nie ma aż takiego dużego znaczenia, bardziej trochę więcej szczęścia, wiary. Tak naprawdę tutaj to jesteśmy laikami na takim łowisku, bo to są wędkarze, którzy tak, my to po naukę przyjeżdżamy, a nie, a nie po ryby, ale będziemy próbować.
No ogólnie co, przyjechaliśmy na trotkę zobaczyć, jak, jak, jak to się wszystko okaże w tym roku. Rozpoczęcie sezonu dwa tysiące siedemnaście. Ogólnie jesteśmy z Kowalewa z kolegą, a przyjechaliśmy zobaczyć.
Pierwsze koty za płoty, trzeba coś spróbować, nie? Nigdy nie byliśmy, pierwszy raz trzeba zawsze coś... Coś może się uda, może coś się nie uda.
No tak.
No zobaczymy.
Kolega Marcin, jeśli można, jeśli można coś powiedzieć na temat tutaj pobytu, co robicie, skąd jesteście?
Witam. Jesteśmy ze Świecia z kolegą pierwszy raz. E, przyjechaliśmy gdzieś po siódmej godzinie. E, wydaje mi się, że jak na razie no jest kiepsko, ale, ale nie poddajemy się i będziemy dalej walczyć. Zobaczymy, czy się uda. Idziemy teraz pod most autostradowy, zjemy coś i będzie ok.
No dobra, to dzięki serdecznie. Dobra, i kolega Andrzej również z okolic Włocławka.
A, Włocławka, nie? A, do, a dokładnie Świątkowizna.
Jak wrażenia na rybach?
Pozytywnie. Same zawady na razie. <laughs> Ale bez strat. Bez strat.
Jest wesoło, przyjemnie, piękna pogoda.
Tak jest. No i cieplutko, cieplutko. O tej porze to powinniśmy być na tym, na przeręblu. Co tam ukrywać, nie? Jednego roku poszliśmy na ten, w Sylwestra, ale to były Maciek, bo za, zaspy po kolana, nie? Na ten na przerębla na oko, nie? Ale zimnie ma, trzeba się pobawić. Na spinning. O, coś zapach. O, siedzi. Ale, ale bezogonowiec. <laughs>
Na co? Też na woblera, tak?
Tak, tak, ale to jest kongier.
Można popatrzeć?
Kongerek. Taka imitacja okonia.
Mhm.